Cześć, z tej strony Kuba, a to jest drugi odcinek serii, która się nazywa Z historii W W E. Dziś opowiem wam historię pewnego tytułu mistrzowskiego, który jest wam doskonale znany. Chodzi tutaj o Big Gold Belt, więc zaczynajmy. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym po raz pierwszy ten tytuł został wprowadzony w federacji N W A i właśnie tam zastąpił on Mistrzostwo Świata Wagi Ciężkiej. Jego pierwszym posiadaczem był nikt inny jak Nature Boy Ric Flair. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Flair podpisał kontrakt z World Wrestling Federation, a dwa lata później w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim powrócił on do W C W i ponownie zdobył Mistrzostwo Świata Wagi Ciężkiej tej organizacji. W następnych siedmiu latach tytuł ten był stawką wielu wspaniałych walk na galach W C W, choćby pay-per-view takich jak Starrcade, Super Brawl, Halloween Havoc, czy też zwykłych tygodniówek Monday Nitro, a walczyli o niego tacy zawodnicy jak na przykład Sting, Hollywood Hogan, Goldberg, członkowie N W O, Booker T, Diamond Dallas Page, czy też właśnie sam Nature Boy Ric Flair. To wszystko sprawiło, że fani wrestlingu pokochali W C W i zaczęli je oglądać coraz więcej i częściej, a doprowadziło to do poniedziałkowej wojny pomiędzy dwoma wtedy największymi wrestlingowymi federacjami na świecie, W C W oraz World Wrestling Federation, a ta wojna zwana również była jako Monday Night War. Mistrzostwo Świata W C W było najważniejszym trofeum i marzeniem każdego wrestlera walczącego w World Championship Wrestling. Jednak kiedy W C W upadło, to W W E pozyskało wielki złoty tytuł mistrzowski, między innymi oczywiście. Na gali Vengeance w roku dwa tysiące pierwszym Chris Jericho z drobną pomocą Vince'a McMahona pokonał zarówno The Rocka, jak i Stone Colda Steve'a Austina, unifikując tym samym mistrzostwo World Wrestling Federation z mistrzostwem świata wagi ciężkiej W C W. Ale na WrestleMania osiemnaście w Kanadzie kilka miesięcy później Triple H pokonał Y dwa J'a, a kilka dni później zamiast dwóch pasów mistrzowskich, które zdobył, wprowadził jedno duże mistrzostwo, czyli Undisputed W W E Title. We wrześniu dwa tysiące drugiego w Federacji Vince'a McMahona miał miejsce podział na brandy Raw oraz SmackDown. Mistrzostwo Świata Wagi Ciężkiej trafiło na Raw, gdzie generalny menadżer tej tygodniówki, czyli Eric Bischoff, podarował je Triple H'owi, a pas Undisputed znalazł się na SmackDown, a jego posiadaczem był zakontraktowany przez Stephanie McMahon Brock Lesnar. Trzy lata później, w roku dwa tysiące piątym, doszło do wielkiej loterii zwanej draftem. John Cena był wtedy mistrzem W W E i został on przeniesiony ze SmackDown na Raw, a The Animal Batista, który był wtedy mistrzem świata wagi ciężkiej, został z Raw przeniesiony na SmackDown. Tak więc, jak sami widzimy, tytuły mistrzowskie zamieniły się tygodniówkami. Na przełomie dwa tysiące jedenastego oraz dwa tysiące dwunastego roku skończył się podział na brandy Raw i SmackDown, co widzimy do dnia dzisiejszego, a większość zawodników walczy tu i tam.
Przez bardzo długi czas nic się szczególnie nie działo, aż do roku dwa tysiące trzynastego, kiedy John Cena, mistrz świata wagi ciężkiej, walczył z Randy Ortonem, wtedy mistrzem W W E, w pojedynku ze stołami, drabinami oraz krzesłami na gali T L C dwa tysiące trzynaście. Stawką w tym pojedynku były oba mistrzostwa. Wygrał Orton i połączył oba tytuły, które były bronione razem i nazwano je W W E World Heavyweight Championship. Pierwsza gala Monday Night Raw po SummerSlam dwa tysiące czternastym przyniosła wielkie zmiany, w tym nowe logo federacji. Wtedy Brock Lesnar po pokonaniu Johna Ceny otrzymał od Authority nowy pas mistrzowski, który widzimy do dzisiaj. Tego dnia zniknął The Big Gold Belt i miejmy nadzieję, że kiedyś trafi do Muzeum W W E, które w przyszłości federacja ma właśnie otworzyć. Ric Flair to aż szesnastokrotny mistrz świata, więc możemy właśnie go nazywać najwspanialszym mistrzem w historii, której mały kawałek dziś wam opowiedziałem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pomysły na kolejne odcinki z historii W W E piszcie pod filmem na dole w komentarzach. Do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam, cześć.